Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich widzów i zapraszam na kolejny odcinek. Jeżeli stęskniliście się za klasycznymi niemieckimi samochodami, oto kolejny ciekawy przedstawiciel tego gatunku. Już na pierwszy rzut oka widać, że ten Mercedes 190, zwany również W201, jest dosyć szczególny. Przeglądając ogłoszenia w zaprzyjaźnionym komisie Auto Stachowicz, pierwsze co rzuciło mi się w oczy to ten rzadko spotykany kolor oraz felgi. Mają one rozmiar 17 cali, ogumienie natomiast 205 na 40 w połączeniu z bryłą 190 cały zestaw wygląda naprawdę fresh. Oczywiście nie da się ukryć, że miała tutaj miejsce akcja modyfikacja, auto zostało obniżone i moim zdaniem w tej konfiguracji wygląda znacznie lepiej. Chociaż możecie mieć inne zdanie. Napiszcie właśnie, czy zostawilibyście 190 w oryginale, czy takie mody są jednak na plus. Naturalnie nie jest to pierwsza 190, która pojawia się u mnie na kanale. Były już dwie z Niemiec, jedna z Polski. Te niemieckie miały silnik o pojemności 2.0 oraz 2.3 i to właśnie w tamtych odcinkach opowiedziałem więcej na temat genezy powstania tego modelu. Jeżeli opuściliście tamte materiały, serdecznie polecam nadrobić zaległości, ale jak zawsze warto wspomnieć o kilku najważniejszych kwestiach. A więc W201 było produkowane w latach 1982-1993, powstało ich prawie 2 miliony egzemplarzy, a ten wyprodukowano w 1992 roku. Jest to również model, który otrzymał wiele nowoczesnych technologii, takich jak na przykład system ABS, poduszki powietrzne, napinacze pasów bezpieczeństwa czy wielowahacz z tyłu. Jak można wywnioskować, kwestia bezpieczeństwa stawała się priorytetem. W teście zderzeniowym z betonową ścianą, ale nie tak centralnie z przodu, tylko połową auta, jest to tak zwany offset crash. Mercedes upewnił się, że przy prędkości 56 km na godzinę ani kierowca, ani żaden z pasażerów nie odniesie poważnych obrażeń, a kabina pozostanie nienaruszona. A jak wiecie, zwłaszcza w przypadku klasyków i youngtimerów, jakiekolwiek szkody z przeszłości wpływają na aktualną cenę i to znacznie. Sprzedawca nie zawsze wie albo nie powie, co wcześniej działo się z samochodem, który chcecie kupić i dlatego z pomocą może Wam przyjść strona Car Vertical. Wpisując numer tablicy rejestracyjnej lub VIN możecie trafić na ciekawe zdjęcia z przeszłości czy też archiwalne zapisy przebiegów. Tak będzie łatwiej zweryfikować, czy stan licznika nie był modyfikowany. Do tego wpisując kod rabatowy JARPEN otrzymacie 10% zniżki na zakup raportu. Jak to mówią, przezorny zawsze ubezpieczony. Literka E w oznaczeniu modelu oznacza Einspritzung, czyli wtrysk paliwa. W pierwszych rocznikach dało się jeszcze dostać 190 na gaźniku, ale od roku 90 wszystkie były już na szprycy. Prezentowany egzemplarz to 1.8, a więc mamy tutaj 4 cylindry, 109 koni mechanicznych mocy, 150 Nm momentu obrotowego, a cały ten zestaw jest w stanie rozpędzić się do 185 km na godzinę.
Zwróćcie jeszcze uwagę na to, mamy tutaj przynajmniej siłownik do podtrzymywania maski, a nie jakiś metalowy patyk jak w nowych Mercedesach. Dla osób, które w wyjątkowo szczególny sposób przywiązują uwagę do uszkodzeń lakierów tego typu klasykach, chciałbym pokazać dwie rzeczy. Pierwszy uszczerbek w tym miejscu oraz drugi tuż przy znaczku. Zaglądając już do środka, sprawdźmy, jakie wrażenie na tym Mercedesie wywarły ostatnie 32 lata. Rozpoczynając od drzwi, na podłokietniku mamy taki mikro uszczerbek, wykończenie materiałowe wygląda dobrze, nic nie jest przetarte. O, jest system Korbotronik. Spód drzwi wygląda w ten oto sposób. Rzućmy okiem na pedał sprzęgła oraz gałeczkę manualnej skrzyni biegów, gdyż to właśnie na tych elementach najczęściej widać przebieg. Co ciekawe, mamy tutaj tylko 4 przełożenia. Tuż obok lewarka mamy dzyndzel, którym regulujemy położenie prawego lusterka, lewe natomiast ustawiamy ręcznie. Jest oryginalne radyjko, jest miejsce na 6 kaset magnetofonowych, ale Niemiec żadnej po sobie nie pozostawił. Mamy dwustrefowe ogrzewanie i chłodzenie. W zakresie wyposażenia to by było już w zasadzie wszystko. A nie, jest jeszcze jedna rzecz, a mianowicie szyberdach. Przechodząc do fotela kierowcy, możemy zauważyć, że zarówno na siedzisku, jak i na boczku oparcia nie ma widocznych uszkodzeń ani przetarć. Fotel pasażera natomiast jest już troszeczkę poplamiony, ale co to jest dla specjalistów od tapicerek? Drewienko dookoła lewarka jest troszeczkę popękane, a w popielniczce tudzież śmietniku mamy kamień na szczęście oraz gniazdo 12V. Przechodząc do schowka, otwiera się w typowy sposób z tamtych lat, a więc podskakuje, nie amortyzuje, jeszcze ma okazjonalne problemy z zamknięciem. Moje pytanie jednak brzmi, kto wymyślił tak płytkie wnęki na kubki? Zaraz się tym autem przejedziemy, ale sprawdźmy jeszcze, ile jest miejsca z tyłu. Zasiądę za fotelem kierowcy, który wyregulowałem na swój wzrost, na 1,90 m. I okazuje się, że miejsce na kolana jest, na szerokość i na wysokość również. Jest kompaktowo, ale się mieszczę. Co do zużycia w tym miejscu praktycznie nie ma się do czego przyczepić. Został nam jeszcze bagażnik, którego klapę otwieramy za pomocą przycisku. Jak możecie zauważyć, wygłuszeń żadnych po bokach praktycznie nie ma, co sprawia, że przestrzeń bagażowa jest naprawdę ogromna. Zmieści się tutaj mnóstwo rzeczy, a mamy do czynienia przecież z najmniejszym Mercedesem z tamtych lat. Pod podłogą jest koło zapasowe oraz gaśnica, a jeśli chodzi o zamykanie klapy, niestety nie ma tu żadnej wnęki. No, teoretycznie jest wnęka, ale z takimi bardzo ostrymi krawędziami. Tak więc lepiej klapę zamknąć, chwytając ją od góry. Rzut okiem na kierownicę z lewej i prawej strony i przechodzimy do wskazań licznika przebiegu, który wynosi 232 tysiące kilometrów. Lekko ciepły odpalił już bez problemu, ale całkiem zimny po kilku dniach postoju trzeba było kręcić już ze 3 razy.
No dobra, pora na przejażdżkę i bardzo ciekawą ciekawostkę. Nie wiem, czy wiecie, ale w roku 1990 Mercedes stworzył W201 w wersji elektrycznej. W 1991 je troszeczkę udoskonalił, miał już 44 konie, zasięg wynoszący 110 km i masę wyższą o 200 kg w porównaniu do tradycyjnej wersji spalinowej. Następnie w latach 92-96 Mercedes wystawił 10 takich egzemplarzy w eksperymencie na niemieckiej wyspie Rügen. Do tego dołączyło jeszcze 50 E36 i Golfów trójek w wersji elektro. I przez 4 lata te samochody jeździły po tej wyspie w miarę kontrolowanych warunkach. Te zasięgi nie musiały być oczywiście takie duże. Z aut korzystali taksówkarze i ogólnie wszystkie chętne osoby, które chciały sprawdzić takie auto. Wystarczyło tylko zapłacić za prąd, a energia pochodziła z wiatraków i z paneli słonecznych. Eksperyment trwał 4 lata. Ogólnie wyniki teoretycznie były bardzo pozytywne. Następnie producenci samochodów próbowali przekonać rząd, aby stworzył jakieś dofinansowanie, aby samochody elektryczne mogły pojawić się na szerszym rynku. Rząd jednak powiedział nie, nie chcemy, no i projekt umarł śmiercią naturalną. Jaki był problem? Dlaczego trzeba było to dofinansowywać? Z racji właśnie innej technologii wytwarzania baterii. Recykling praktycznie nie istniał, baterie były drogie. W tym momencie mamy oczywiście inne czasy. Nawet w Polsce w Zawierciu powstaje firma Elemental, tworzy ona miejsce, w którym będą poddawane recyklingowi baterie z samochodów elektrycznych. Koszt inwestycji to około 500 milionów złotych, a więc solidnie. Rynek się zmienia, kiedyś sprawa wyglądała inaczej, no i przez to jadę teraz za kierownicą auta spalinowego, a nie elektrycznego. No i oczywiście wiem, że w większości przypadków to jest właśnie wasza bajka, ale myślę, że w przyszłości pojawi się na pewno więcej takich restomodów, które będą elektryfikowane. Silniki zużyte będą wyrzucane. Myślę, że będzie więcej 190 w wersji elektro. Wiem, że w Wielkiej Brytanii są już takie firmy, które przerabiają tego typu starsze samochody, nawet Ferrari na wersję elektryczne, ale to jest temat raczej na inny odcinek. Teraz pora odnieść się do wrażeń z jazdy tym samochodem, którym jadę. Było troszeczkę nierówności po drodze, zawieszenie działa poprawnie, układ kierowniczy no też w miarę, oczywiście jak widzicie troszeczkę macham tą kierownicą, w zasadzie z autem się nic nie dzieje. Cztery biegi, to jest dosyć ciekawe, brak obrotomierza, także z samochodem jedzie się bardziej na słuch, a nie jest w nim, przyznam, cichutko.
Słychać podmuchy wiatru, za chwilę wyjedziemy za wieś przy wyższej prędkości. Powiem Wam dokładnie, jak się jedzie, ale tak w warunkach miejskich jest dosyć komfortowo. Jak już to wspominałem wcześniej, to jest taki fotel na kołach, przy czym W124 to jest bardziej tapczan. Tutaj czujemy, że mamy do czynienia z mniejszym, bardziej zwinnym autem. Nie jest to jakieś takie sharp auto, chociaż ze względu właśnie na ten układ kierowniczy, który jest dosyć luźny, ale to jest raczej przypadłość 190, to nie jest pierwszy raz, gdy mam takie odczucie właśnie w tym modelu. Dojeżdżamy do przejazdu kolejowego. Sprawdźmy jeszcze raz to zawieszenie. Na pewno czuć, że auto jest niższe. Nie jedzie się właśnie jak typowym fotelem. W kwestii silnika gaz w podłogę, dwójka, trójka, gaz w podłogę, 80, 90. No i tak możemy jechać przy tej przelotowej prędkości. Troszeczkę słychać wiatr. Nie jest bardzo cichutko, ale też nie jest jakoś strasznie głośno. Myślę, że w nowej Toyocie Aygo Cross przy tych prędkościach jest głośniej. Delikatne wibracje wyczuwam z kół, być może są niewyważone, ale ogólnie jeśli chodzi o zmiany kierunków, auto prowadzi się dobrze. Co do tej mocy, no to do 90 przyspieszyliśmy w miarę żwawo, nawet w tych prędkościach, jeśli chodzi o elastyczność, jest ok. Nie jest to jakiś strasznie słaby silnik, oczywiście tej mocy nie ma zbyt dużo, ale pamiętajmy też, że auto nie jest ciężkie. Z chęcią jednak przejechałbym się wersją Evo 2, która miała 2,5 litra pojemności, 16 zaworów, 235 koni i kosztowała 136 tysięcy marek niemieckich. Także za tę kwotę można było kupić 4 auta takie jak to. Gdy odmiana 1.8 była nowa, w roku 1992 kosztowała 39 tysięcy marek niemieckich, co po przeliczeniu na euro, uwzględniając inflację, dałoby nam dzisiaj 37,5 koła, a konwertując na złotówki otrzymujemy 164 tysiące. Prezentowany egzemplarz jest wyceniony na 24 900, co stanowi 15% wartości początkowej. Okazja to już musicie ocenić sami. Przy okazji odsyłam do odcinków z innymi 190, które nagrywałem kilka lat temu w Niemczech i możecie sobie porównać, jak na przestrzeni tych zaledwie paru lat zmieniły się ceny. Dziękuję bardzo za uwagę, do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, cześć!